Który w tej
To jest narracja.
Żebyśmy się odnieśli do faktów.
sprawie powinien pan zabierać głos.
Naprawdę, panie redaktorze, dzisiaj jest
To jest narracja.
Ja bym bardzo chciała, żebyśmy rzeczywiście się odnieśli do faktów
idealnie e, stronniczy.
To jest właśnie
Można
i
narracja.
powiedzieć w czystej postaci.
powiedzieli, co morderca,
Tu można, my nie możemy.
Nie, drodzy Państwo, ja, ja,
co morderca powiedział ze sceny wtedy, kiedy zabił pana prezydenta Adamowicza. Co powiedział, jakich,
ja,
Słyszała pani sędzi, panią sędzię?
szanowni Państwo,
dokładnie co powiedział.
Słyszała pani panią sędzię?
szanowni Państwo, przerwijcie na moment tę dyskusję, dlatego że taki sposób jej prowadzenia nie prowadzi do niczego.
Słyszała pani? Słyszała pani?
Powiedziałbym, że wystawia wam kompromitujące świadectwo i to y, tym stwierdzeniem skończę ten program.
Nie, panie redaktorze, trzeba re- reagować na pewnego rodzaju sformułowania, które są po prostu nieakceptowalne w przestrzeni publicznej.
To była kawa, to, no to, no ale to reagujecie tak, to reagujecie tak, że nasi widzowie, że nasi widzowie tego nie słyszą i nie są w stanie wyciągnąć z tej waszej kakafonii żadnego wniosku. Kawa na ławę, Konrad Piasecki, dziękuję bardzo.
Niestety tyle kłamstw wymagało.